Halo, halo, siema, siema, witam serdecznie. Z tej strony wasz ulubiony youtuber i streamer oczywiście. Gramy sobie w This War of Mine. Mamy chorą Zlatankę. Musimy ją tutaj naprawić zaraz. Oraz Zlatankę od razu niech idzie po leki, bo się zachorowała znowu. Niestety. Ty idziesz zrobić tutaj. Ty idziesz zgarnąć to, od razu wodę wstawisz, kumplu. Trzeba by zrobić... To trzeba by zrobić? Trzeba by zrobić filtr. Nie, filtr mamy, no to gitarka. W takim razie kucheneczkę tu postawię. O, ta sobie tutaj, ta sobie tutaj, no i gitarka. Ta niech zbierze to mięsko. Ten niech wstawi tutaj, ta wstawi mięsko. No i super. Każdy ma coś do roboty, oprócz niej, ona niech idzie tutaj od razu. A na klatkę nam brakuje tego, żebyśmy drugą klateczkę zrobili. Abyśmy chcieli w sumie drugą klateczkę zrobić. Bo czemu by nie? Żeby powoli zbierać to jedzenie, bo to jedzenie jest w sumie na razie najważniejsze. Dobra, Paweł niech zrobi coś do jedzonka. A potrzebujemy gotowana żywność, potrzebujemy z dwa drewna. Aha, bo tu jak pojedyncze gotuję, to też dwa drewna trzeba tutaj, bo nie mam tego. Nie mamy... A co nie mamy? Nie mamy tu kucharza, Bruno nie mamy. Czyli trzeba warzywa będzie szukać, ewentualnie zacząć tworzyć warzywa w jakiś sposób. Może ktoś na handel przyjdzie czy coś, to by było super. Dobra, całe drewno spalmy na razie. Paweł tutaj niech stworzy jedzonko. Stworzył? Nie stworzył jedzonka. Paweł, odwalasz? A, bo to on tworzył drewno, dobra. To jedzonko tworzymy. To jest bardzo głodny. Ona jest bardzo głodna i on jest bardzo głodny. Ci są tylko głodni. O, ktoś przychodzi. No i super. A, potrzebuję pomocy. No to niedobrze. Niedobrze, kumplu. Bo chyba ci nie będziemy w stanie pomóc za bardzo. Dziękuję, że stworzyłaś mi drzwi. Co chcesz, kumplu?
Kogo wyślemy? Może tą wyślemy, bo ona jest najmniej przydatna, niech pomoże im. To niech zje, żeby była pełna sił. No i super. A, mamy 4 wody tylko. Dobra, ty idź pomóc. Ty, Paweł, niewyspany jesteś, kumplu. Trzeba cię położyć zaraz spać, tylko zrób jeden filtr. I idź spać od razu. Handel nikt już raczej nie przyjdzie, bo przyszedł ktoś o pomoc prosić. No ty idź się połóż. Ty, Anton, czekamy na koniec tego. Okej, wszyscy są szczęśliwi, bo pomogliśmy tam. No i super. Zobaczymy jeszcze, czy mogę stworzyć, zastanawiam jedna rzecz, czy możemy stworzyć nóż. Bo nóż by się przydał do obrony obecnie. Nie, bo nie mamy drewna, które zmarnowaliśmy. Kurczaki. Niedobrze. A co potrzeba na ulepszenie kuchenki? Żeby ten mniej drewna, bo droga sprawa. Droga sprawa niestety, więc trzeba na razie... Ty czemu nie śpisz? Nie mam czasu na leniuchowanie? Aha, no to super. To ty idź się połóż, bo chora jesteś. W tym wypadku. Wstaw wodę. Ciekawe, czy nasza pani wróci, pani kochająca dzieci. Jak nie, to trudno. Będziemy w trójkę sobie poradzimy. S-Club. Dobra, tu woda wstawiona. Mamy ile? 4 wody, tak? To powinniśmy mieć teraz 8 pod koniec dnia. No i git. Dobra, kończymy dzień. Na razie wygląda to całkiem, całkiem okej. Całkiem okej. Mamy dwie nowe miejscówki. Czyli trzy nowe miejscówki. Hotel. Ostrzelna szkoła. Ale tu jest niebezpieczeństwo.
Tu też jest niebezpiecznie. I mam jeszcze, o, mam jeszcze szpital. Aha, no to możemy tutaj pójść w sumie. W sumie możemy tutaj pójść. Ty może czuwaj, Anton. Czemu on jest lekko ranny? Co mu się stało? No może ty czuwaj w takim razie, ty się zdrzemnij. Weź to i weź to na razie. No i leć, leć panie. Panie Paweł, Paweł. Zobaczymy, czy mnie zastrzelą, czy mnie nie zastrzelą. Sugerują mnie, trzeba być... Mam cię na oko, okej. Tutaj jest kradzież, więc kraść na pewno nie chcemy. O, dwie puszki z jedzeniem za darmożkę. Pediatria, 32 zabitych, o kurczaki. Czyli jeżeli będziemy tutaj ranni... Jeżeli będziemy ranni, to ktoś może nam tu pomóc. A, czy... Tu jest tylko kradzież. Nie chcemy kraść na razie chyba stąd. I można tu przyjść kimś, kto będzie ranny. Tylko nie wiem, czy to tylko ranny w takim sensie, że... Nie wiem, znożowany czy coś, czy też ranny w takim sensie, że chory po prostu, nie? Że leki potrzebuje. Bo jeżeli...
Ej, nie rozrabiaj, no okej. Będę cię obserwował. Dobrze, dobrze. Nie mam zamiaru nic tutaj kraść, więc easy. No niestety nie mam nic zapasów medycznych. O, ho, ho. Dobra, wychodzimy stąd. Zastanawiam jedna rzecz, jak z nim handel bije, dam mu na przykład jedzenie czy coś, to czy to od razu idzie do bazy, czy muszę to jeszcze wynieść stąd? To mnie interesuje bardzo. Jeżeli muszę to wynieść, jeszcze to lipa, nie? Ale jeżeli to by było na tej zasadzie, że po prostu mam to już w plecaku i to tam jakby dodatkowy slot, to spoko, nie? No, zaatakował. Ej, Boże, Boże, Boże. Wodę i mięso nam kradli. No ty, Anton, idź. Idź się wylecz. Ile mamy wody teraz? 7, no to git. No, wszystko to idzie jak pod kontrolą najlepszą. O, nóż zróbmy. Do obrony. Bardzo głodny i ta też jest bardzo głodna, to niech oni zjedzą. Dobra, nie mamy wody.
Na handel ktoś przyjdzie może dzisiaj? Byłoby super. Jakby ktoś na handel przyszedł. Ta jest zmęczona, niech idzie się położyć. Lekko ranna, lekko chora, no to niedobrze. Może ją wyślę potem do szpitala, to może ją wyleczą, nie? Powinno być w miarę git. Dobra, idźcie zjeść może, bo widzę głodni jesteście, chłopy. Niech im będzie. Niech te dwie konserwy zjedzą, jedna zostanie. Dobra, ty na dół. Na pół piętro. No, czekamy aż tu się zrobi. I lecimy dalej. O, dochodzi do siebie, no i super, niech dochodzi do siebie. Stać na jeszcze na łóżko? Nie stać nas na jeszcze jedno łóżko, szkoda. Co szukamy teraz innego dnia? Kurczę, desek i tak byśmy potrzebowali, nie wiem czy jest sens to zbierać, tak szczerze mówiąc. O, dobra, nikt już raczej nie przyjdzie na handel dzisiaj, więc możemy chyba dzień zakończyć i zwiedzać.
W takim wypadku noc. I tak, ty śpisz w łóżku, żeby się wyleczyć. Ty śpisz po prostu, ty... Może czuwaj, ty śpi. A potem cię położymy spać, a ty idź szukaj zapasów. Mamy dwa nowe miejsca, trzy nowe miejsca. Posterunek wojsk, a nie cztery. Niebezpieczeństwo, niebezpieczeństwo i zachować ostrożność. Może wezmę tutaj... Sprawdzimy to w takim wypadku. Wezmę łopatę na pewno. I wezmę jedną butelkę z bimbrem. Zobaczymy, czy jak przehandluję. Coś jeszcze bierzemy? Łoma bierzemy? Chyba nie. Tylko łopatę. I czy jak przehandluję ten bimber, to czy będę miał to od razu czy będę miał to w plecaku, czy to przejdzie od razu tam jakby dalej. Może dwa bimbry wezmę w sumie. Najwyżej zbiorę mi rzeczy. A wcześniej pamiętam, że tu strzelali, nie? Tutaj był chyba plac snajperów, czy coś takiego się nazywało. Teraz nie ma. Teraz tu jest w miarę spokój. Okej, spoko, widzę. O. Woda, cukier. A tu chyba jest właśnie to niebezpieczeństwo, no to wygląda. No spróbujmy.
A, no i właśnie, nie udźwignę wszystkiego, o tym właśnie mówiłem. No weźmiemy to chyba, nie? Dobra, uciekamy. Dzień siódmy. Proszę, nie atakujcie. Nie bądźcie tacy, no, za każdym razem. Ile można? O, git. No i super. Dobra, moi drodzy, ja się będę z wami żegnał. Życzę wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru. I do zobaczyska, do następnego. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa, hej, hej.